Ewunia, kot, zobacz, co się stało.
Co takiego?
Zobacz, cukinie. Wszystkie pomarzły. Zobacz, mróz był. Zobacz, jak szkoda.
No ale to normalne, mrozy w nocy były, no i pomarzło, i co zrobić. Ty lepiej zobacz, tutaj o się przykleiło do płota i teraz jak to oderwać. No zobacz. O.
Ale ty to serduszko, nie?
No.
Ty to moje z tej strony, a twoje z tamtej, nie?
Obojętnie, które czy jest moje z tej, czy z tamtej, obojętnie, ale powiedz, jak to wyjąć.
No to trzeba będzie tutaj siatkę tak naokoło wyciąć i wtedy się wyjmie, bo jak inaczej? Tak inaczej to się nie da, nie? Tak ja myślę, nie?
Płot <laughs> niszczyć, to lepiej jakoś oderwać.
No jak ty oderwiesz? To nie oderwiesz, tylko trzeba siatkę wyciąć, nie?
No, a nie. Jedź,
Każdy tobie powie, że trzeba te druty wyciąć.
dla takiego serduszka, tak?
Takie
Siatkę będę ciąć, tak płot niszczyć.
No ale to serduszko.
No. Dobra, ja zaraz przyniosę nóż.
Ewunia. Nic nie rób, ja pójdę, przyniosę szlifierkę, wytnę
Nic nie szlifierko, weź ty.
i wtedy w całości się wyjmie, bo inaczej to nie wyjmiesz nigdy.
Tutaj też o.
No.
O.
I tutaj, a tutaj zobacz, Ewunia, jak to wszystko pomarzło leży.
No pomarzło, trzeba cukinię pozbierać i ten.
Szkoda. Ale jakie jeszcze tam dużo jest, a jeszcze kwiaty sobie było ile.
Tak.
Szkoda, naprawdę.
No szkoda, idę ja po nóż.
Nic po nóż, tylko trzeba po szlifierkę iść i wyciąć, tak jak ja mówię, nie? Każdy ci powie. Każdy ci powie, że to trzeba wyciąć. Inaczej to się nie da. Trzeba naokoło wyciąć i wtedy się wyjmie. Ewunia.
Nie, no tak, no płot zniszczyć, no.